Cześć wszystkim, z tej strony Tasek, a to kolejny odcinek z serii Sielanka na Black River z gry Farming Simulator 22. Dzisiaj kontynuujemy to, co mieliśmy poprzednio, czyli obsiewanie pól. Jak już widzicie, już mamy Courseplaya dodanego na nasz save. Ja już tutaj ogarnęłam nasz... Nie pokażę chyba teraz tego kursu. Dobra, w każdym razie widzicie na dole, że jest wygenerowany kurs i zaczynamy. Albo i nie zaczynamy. Czemu mi się wydawało, że możemy siać w tym momencie? Okej, bo chcemy pszenicę oczywiście zasiać, ale no niestety nie tym razem. Przejdziemy się do chatki, a raczej może lepiej będzie, jeżeli się tam przeteleportujemy. Będzie o wiele szybciej. I przeskoczymy do następnego miesiąca i zaraz będziemy pewnie na zerze. Z tego względu, że zebrałam ponad 4000 za obsługę maszyn i nie mam zielonego pojęcia dlaczego. W sensie z Courseplaya korzystam pierwszy raz i nie wiem dlaczego tak jest. Dlaczego to akurat zabrało. Zapomniałam też, że mamy panele fotowoltaiczne, więc przynajmniej choć troszkę zrobiliśmy. Jak widzicie, jeszcze rzepak jest tutaj zasiany przez przypadek, ale cóż, niestety tak też bywa. I też włączymy sobie pracownika, niech on tutaj robi, nie... On delikatnie nam wziął pszenicę. No nic. Nic z tym nie zrobimy, ale możemy zrobić coś innego. Czytajcie. Bierzemy sobie drugi traktor. Oczywiście go załaduję pszenicą już na później. Taki nasz standard. Ach, źle podjechałam. Dobrze, że jest taka, a nie inna przyczepa, to łatwiej się cofnie. Niech się załaduje. Dość szybko się ładują w ogóle te przyczepy, jeżeli chodzi o te żmijki. To mi się podoba. Chociaż tutaj... Oj, za daleko. Tutaj jak widzicie, to wygląda tak, jakby to zboże się wysypywało. <laughs> Więc to też śmieszny detal. Dobra, odczepmy ją. I trzeba nawieść pole jeszcze raz. A że mamy taki traktorek, to będzie o wiele lepiej. Mam pielnik w ogóle? Albo coś na wzór pielnika? Bo nie jestem pewna, chyba nie mamy. Brawo.
I dobra, który tu był płynny? To będzie chyba płynny raczej. Tak, to jest płynny. Więc o, chyba za ciężki jest ten opryskiwacz z tego, co widzę. Jeżeli pojechał sam traktor, jak już nic nie wciskałam, to no niestety możliwe, że jest za ciężki sprzęt. Dobra, zacznijmy sobie go rozkładać, bo jak pamiętacie, tutaj mamy zasiany rzepak oraz na polu numer 3 też, a na polu numer 2 chcemy właśnie pszenicę. Już tą pszenicę tutaj posiał. Przynajmniej jedną uwroć zrobił. Zobaczymy, jak tam sobie będzie radził dalej. Nie jest tak źle. Jednak tutaj nie zasiał, tutaj po prostu były... Tak, to było, przepraszam, to było potem kultywowaniu, którego nie potrzebowałam robić. Ale w ogóle fajnie to wygląda, że też tą wysepkę normalnie objeżdża, więc to jest na duży plus. Dobra, a my po prostu nawieźmy pola. Ach, trzeba teraz się będzie sprężać normalnie, żeby to dobrze zrobić.
No i mamy opryskane oba pola, 1 i 3. Na razie jadę odwieźć opryskiwacz, bo na razie nie będzie nam potrzebny. Natomiast zastanawiam się, czy używać herbicydu na zmniejszenie chwastów, a raczej na usunięcie ich, czy skorzystać z pielnika, ale z tego względu, że chyba pielnika nie mamy, no to pójdzie herbicyd, <clears throat> którego powinniśmy też kupić. Ale na razie tak czy tak sobie odwiozę nawóz do pojemnika. I w ogóle, czy ja jestem w stanie tu kupić? Tak, jestem w stanie tu kupić, tylko że chyba mogę mieć... Albo i nie. Czekajcie. Czy mnie stać? Tak. O! Mogę kupić tu i tu. Mogę kupić dwa środki na raz. To jest bardzo fajna rzecz, bo w moim innym gospodarstwie mam troszkę inne silosy i tam kupić już nie mogę. Muszę mieć osobny na nawóz i osobny na herbicyd. Niestety. No i w tym momencie też jestem <clears throat> bankrutem <laughs> prawie. Zostało nam 29 euro. No cóż, czasami tak bywa. Dobra, opryskam sobie jeszcze to raz herbicydem, no bo już te chwasty tutaj są, to jak już jestem podłączona, to czemu by nie?
Dobra, chwasty prawie pozbyte, oprócz tutaj takiego małego kawałka, który mi robił pracownik. I nie mam zielonego pojęcia, dlaczego on nie pojechał do końca, tylko zawrócił przed samym końcem pola. Więc jeszcze tutaj przejedziemy kawałek i pomyślimy, co zrobić dalej, póki nasz pracownik tam jeszcze sieje. Jeszcze kawałek mu został, to już niech przesieje do końca. A my już pojedziemy odstawić naszą maszynę na miejsce. I ogółem dzisiaj może być troszkę krótszy odcinek, dlatego że wziąłem się za nagrywanie go dość późno. <clears throat> Czytajcie po prostu dzisiaj, czyli w piątek, bo w inne dni nie miałam za bardzo czasu. Plus wróciłam dość późno w nocy, dlatego też mój głos brzmi jak brzmi. Dobra, odwozimy jeszcze sobie oczywiście. <coughs> Przepraszam. Przepraszam. Odstawimy, nie to. Odstawimy herbicyd na miejsce i odstawimy oczywiście też opryskiwacz na swoje miejsce i pojedziemy może w międzyczasie odwieźć trochę pszenicy i zobaczymy, ile jest materiału na miejscu. I sobie przypomnę od razu, gdzie to miejsce jest na tą mąkę.
Jesteśmy na miejscu. Ja sobie tutaj chcę zobaczyć, gdzie pojawiają się palety z mąką. Bo ja tego wcześniej chyba nie widziałam nigdzie. A fajnie byłoby wiedzieć, gdzie podjeżdżać po tą mąkę, prawda? I one są chyba tu. Tak, tutaj. Więc mamy tutaj 4 palety z mąką plus... Nie, tu. Mamy 10 ton mąki. Okej. Po ile mąka chodzi? Tak mi powiedzcie. Mąka, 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 mąka. I to jest... W styczniu chodzi po 1200. Uuu. Lizard Logistic. Oznacz miejsce. Gdzie to jest? Tu. Tutaj jest bardzo dobra cena. Naprawdę przebijająca się mocno. Odznaczmy. Pokaż wahania cen jeszcze. Jak tutaj jest 1200, czyli o 300. O 300 niemal euro więcej, no tutaj może być 1400 nawet. Okej, czyli do stycznia musimy ogarnąć sobie przyczepę samozbierającą, żeby... <coughs> Przepraszam cały czas. Raczej z autoloadem, przepraszam, żeby móc to przewieźć i sprzedać, żeby mieć ładne pieniążki. Tylko teraz w jaki sposób? Prawdopodobnie przez panele, <laughs> ale to zobaczymy jeszcze.
Dojechaliśmy na gospodarstwo. Stawmy sobie gdzieś tutaj, oczywiście nasz ciągnik z przyczepą i zobaczmy, jak tam sobie radzi nasz pracownik. No i jemu jeszcze chwilę tutaj zostało. Ile tak dokładnie? No 3 minuty mniej więcej będzie ogarniać. Także my w tym momencie co możemy zrobić? Zobaczmy sobie w ogóle, co u naszych krówek. No u nich pokarm no, dość mocno kuleje, można powiedzieć. Słomy też już praktycznie nie ma, chociaż my mamy mnóstwo tej słomy. A i w ogóle mamy jałówki. Tylko czekajcie, czy to są te na mięso, czy to są... Muszę zobaczyć, bo nie pamiętam kompletnie. No, czekajcie, przecież mogę chyba się teleportować po prostu do krówek. Albo i nie. Albo i tak, tylko że przez budynek, a nie przez... Albo i nie. My tego budynku nie mamy na mapie w ogóle? Czy o co chodzi? <clears throat> No, tak wygląda, jakby tego budynku nie było tutaj. Ja muszę sprawdzić, czy to są krowy mleczne, czy to są krowy na mięso. No tak, no tak czy tak to są jałówki. Ale czekajcie. Nie, te są. Angus i Mus są na mięso, a Brown Swiss i holsztyńskie są na mleko. Dobra. Trzeba będzie tak czy tak je troszkę podkarmić. Więc wypadałoby skosić kolejną łąkę i chyba tutaj też skosimy sobie na szybko tamtą łąkę, żeby mieć po prostu więcej trawy. Bo trawa się zawsze przyda. O, ale pojechałam. Musiałam uderzyć oczywiście. Mało skrętny jest ta Valtra. Mało skrętna jest ta Valtra. Dobra, bo tutaj mamy skoszoną już tą trawę, ona nam odrasta, ale tutaj też mamy chyba mały kawałek. On też chyba do nas należy, jak dobrze pamiętam. Więc czemu by z niego nie skorzystać? Bo w sumie nie jest taki mały ten kawałek, on jest dość, dość obszerny.
Tylko nie wiem, do jakiej części sięga nasz teren. No tu jeszcze tak. Tam obok jest pole sąsiada. To nie będziemy tam zajeżdżać mu. Dobra. Pracownik nam tam kończy. W ogóle ten pracownik tak pracuje za darmo trochę, dlatego że to jest nasz wujek z gospodarstwa obok, który przyjeżdża i pomaga w pracach polowych w tym momencie. Także on tam sobie coś bierze, jakąś tam flaszeczkę czy coś sobie wyciąga z barku, ale normalnie to pracuje za darmo, bo w końcu chrześnik ma gospodarstwo, trzeba mu pomóc. Tak, taki mały roleplay, <laughs> można powiedzieć. Dobra, dokośmy sobie tą trawę już tak do końca, już nie będę jeździła po tych zostawionych na boku. Niech następnym razem jak będziemy jeździć, to się skosi. Ewentualnie to kupimy sobie mniejszą kosiarkę jeszcze do przodu, jeżeli nas będzie na to stać. W ogóle tak patrzę, ten wujek Józek to tak troszkę nam no mnie dokładnie to pole obsiał, no ale dobra, już tam niech będzie. Niech będzie, jakoś to będzie. Ciekawa jestem, czy ten rzepak, który ja tam zasiałam przez przypadek, też zasiał na nowo pszenicą. Ale chyba raczej tak. Dobra, kochani. Dzięki wszystkim za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podoba taka forma, jaka jest. Zapraszam oczywiście na Discorda, na Facebooka oraz na Instagrama. Oczywiście do subskrybowania kanału oraz do komentowania i lajkowania tegoż odcinka oraz odcinków innych oraz oglądanie innych serii. Także dzięki wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć!